Cześć, witam wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Bab Sa i witam was w takim mini poradniku, w którym pokażę wam, gdzie możecie oglądać Losty za darmo. Zagubionych, tak. No i bez przedłużania po prostu wchodzimy w ten link, oczywiście będzie w opisie do skopiowania. Wchodzimy. Tutaj oczywiście na tej stronce są inne seriale, można sobie poglądać. No i co? Tutaj mamy wszystkie sezony, wszystkie odcinki z lektorem kropka p l. No i wybieramy sobie któryś odcinek. Klikamy po prostu w niego. I tutaj klikamy w to okienko oglądaj odcinek. Klikamy w nie. Wybieramy widto kropkami. Odtwarzamy. Musimy teraz poczekać pięć sekund, aż nam się załaduje wideo. Klikamy. I tutaj mamy nasze wideo do oglądania, tak. To jest z lektorem za darmo do oglądania. Polecam bardzo serdecznie, jeżeli jesteście fanami i nawet jeżeli nie jesteście. Tak więc dziękuję wam bardzo za oglądanie. Trzymajcie się i cześć.